Znajdujemy się w laboratorium Centrum Szybkiego Prototypowania, które powstało z projektu RPO Województwa Zachodniopomorskiego z funduszy Infrastruktura Badawcza na Rzecz Przedsiębiorstw. Dzięki tym funduszom zbudowaliśmy laboratorium wyposażone w unikalną aparaturę, zwłaszcza w kwestii technologii wytwarzania przyrostowego. Jedną z nich jest widoczna tutaj drukarka 3D do wytwarzania w technologii Binder Jetting firmy X1 Innovent Plus. Jesteśmy drugą uczelnią w Polsce, czy też drugim użytkownikiem w Polsce tej nowoczesnej technologii, która dopiero się rozwija. Dzięki naszym staraniom przedsiębiorcy mogą korzystać z tych innowacyjnych rozwiązań. Drugie urządzenie wytwarza w technologii przyrostowej za pomocą spieku laserowego. Widzimy tutaj komorę z warstwą usypanego proszku. W trakcie działania procesu widzielibyśmy oddziaływanie lasera w miejscach stapiania i następnie ta rakla, która widoczna, obróciłaby się o 360 stopni, nakładając kolejną warstwę proszku i proces jest powtarzany aż do uzyskania całkowitego wyrobu. Kolejne urządzenie znajdujące się w naszym laboratorium to jest atomizer. Jest to unikalne rozwiązanie polskich inżynierów w skali światowej, gdyż atomizacja w takiej skali do tej pory była niemożliwa. Atomizacja to jest zamiana takiego drutu właśnie na taki proszek. Dzięki temu urządzeniu możemy badać nowe materiały, możemy badać nowe stopy, które do tej pory nie były poddawane atomizacji i które później stanowią podstawę do wytworzenia nowych wyrobów przyrostowo.